Czy to Jolanta Rutowicz?
Nie mam pojęcia.
W literaturze.
Aha, dobra, to jednak nie.
Czyli chwosty. To od firan takie.
Chwosty. No.
A to tak, to było. To było nawet w tym, w Mickiewiczu, w Panu Tadeuszu było. To są takie przy paskach, takie frędzelki, przy zasłonach i takich tych innych.
Tak, frędzelki.
Nie wiem.
Panu Tadeuszu był taki bohater.
Jak on miał?
Nie wiem, nie czytaj, nie pytaj, nie pytaj się mnie, bo ja nie jestem bibliotekarzem.
No pamiętam, że było w Pana Tadeuszu chyba, coś takiego, tak. A kutasy to były jakieś tam ozdoby takie, to właśnie do tych pasków.
Nie, to jest taki żart chyba.
To jest jakiś wkręt.
Nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Był taki bohater w Panu Tadeuszu.
A nie, nie czytałam.
Coś takiego.
Nie przerabialiśmy jeszcze tej książki w szkole.
To ci szlachcice tacy, tak? O, no, dokładnie.
Nie wiem.
Mężczyzna bądź kobieta, nie, nie mam pojęcia. Paskudasa. Nie wiem.
Nie wiem, naprawdę nie wiem.
E, nie mam pojęcia.
W Panu Tadeuszu była taka postać.
A je, Jezu, no nie skojarzyłam z literaturą. no Tak.
To ja nie wiem.
E, Panu Tadeuszu. Dobrze, nie, nie chcę się pogrążać.
E, Palikot? A nie, to on może z tymi gumowymi przyszedł, coś takiego było.
Szlachecki pas był yy, sarmacki. To był yy, w Panu Tadeuszu.
Ja nie wiem.
Pas słucki, pas lity i kutasy jak kity.